Sądzę, że ta inwestycja była potrzebna e, mieszkańcom. Bardzo mnie cieszy, że, że burmistrz wysłuchał głosu mojego, mieszkańców i że, że, tą, że tą drogę, że droga będzie robiona po prostu, że jest w trakcie już remontu i że będzie mieszkańcom służyła już na, na długie lata.
Jesteśmy w cudownym sołectwie Żabowo, na drodze równoległej do byłej drogi krajowej numer sześć, można powiedzieć za szkołą i za kościołem. I tutaj mieszkańcy na czele z panem sołtysem zgłosili nam potrzebę remontu tej drogi, ponieważ przy wjeździe mamy kawałek asfaltu, potem droga gruntowa, można powiedzieć, przez którą nie dało się przejść w taką pogodę jak dzisiaj właśnie mamy deszczową, a potem stary bruk powybijany w ten sposób, że ludzie już, ci kierowcy bokami objeżdżali tą drogę brukową. W związku z tym przystępujemy do remontu. Część asfaltowa zostanie wydłużona, można powiedzieć, do budynku szkoły, czy do miejsca, gdzie zaczyna się bruk, a ten stary bruk, wiejski bruk, tradycyjny bruk zostanie wyrównany, wszystkie ubytki uzupełnione, dziury też uzupełnione, wszystko kamieniem, tak żeby ta droga zachowała ten walor wiejski, tradycyjny i mam nadzieję, że już za kilka dni będzie to wykonane. Jak widzimy, pogoda jest jaka jest, pada, końcówka roku, ale nie przestajemy, wykonujemy te prace dla mieszkańców aż do ostatniego dnia grudnia, a potem od pierwszego stycznia wraz z nowym budżetem kolejne wyzwania i kolejne zadania.
Ja sołtysem jestem, jestem trzeci rok idzie teraz, to można powiedzieć, że trzeci rok walczyłem, czy walczyłem, to były luźne rozmowy i, i widać, że przynoszą efektu, że nie ma co tam kłócić się i tak dalej, ale mieszkańcy tu z tego co słyszałem, to niektórzy piętnaście lat już walczyli o tą drogę.
Dziękuję panu sołtysowi za to, że angażuje się w sprawy sołectwa, za to, że na okrągło zgłasza potrzeby mieszkańców. No i można powiedzieć, że to dzięki również jego działaniom ta droga powstaje. Wszystkiego dobrego.